Okej, Felek, opowiem ci jeszcze jedną bajkę. Tym razem będzie to bajka o smoku Dratewce. Ktoś może zapytać, smoku Dratewce? Jak to? Przecież był Szewczyk Dratewka. Ale kto to jest smok Dratewka? No więc słuchajcie, bo to będzie niezwykła historia. Smok Dratewka to był smok, który mieszkał bardzo blisko tej historii z Szewczykiem Dratewką i smokiem wawelskim. Kiedy on się dowiedział, że Szewczyk Dratewka w taki sprytny sposób poskromił jego pobratymca, stwierdził, kurde, to jest niezwykłe. Chciałbym być kiedyś jak ten Szewczyk Dratewka. On był zwykłym człowiekiem. My takich człowieczków, oni są dla nas niegroźni. My jesteśmy wielcy, zioniemy ogniem i tak dalej. A ludzie to są jak mróweczki dla nas, co nie? Ale on był sprytny. My smoki jesteśmy potężne, silne, ale brakuje nam sprytu. I wtedy smok Dratewka zapragnął, żeby być sprytnym. No i tak sobie myśli, no ale jak to osiągnąć? Szewczyk Dratewka całe życie pracował, pracował i szył, więc ja też zacznę szyć. Ale to nie było proste, bo smok nie ma zgrabnych rąk, zręcznych, tylko ma takie łapska z pazurami. No ale dla chcącego nic trudnego. Po wielu, wielu tygodniach wysiłków udało mu się zrobić taką wielką, trzymetrową igłę, którą mógł trzymać w swoich dwóch paluchach od łapy z pazurami, takich paluchach. I tylko co ja będę mógł szyć tą wielką igłą? A co będzie moją nicią? Moją nicią musi być jakaś gruba, potężna lina. Okej, więc wziął taką linę, która służyła w stoczni do cumowania statków. Podwędził takiej liny pięć kilometrów, zrobił sobie taki motek i zaczął szydełkować. Pierwsza rzecz, jaką wyszydełkował, był oczywiście smok. Chciał uwiecznić smoka wawelskiego, upamiętnić swojego biednego kolegę, który poległ w walce z Szewczykiem Dratewką. Więc zrobił taki knitting Wyszydełkował smoka. No ale że ten smok był wielkości dziesięciu metrów, to postawił go w nocy pod zamkiem wawelskim, w tym miejscu, gdzie dzisiaj stoi pomnik smoka wawelskiego. I możecie się zastanawiać, skąd się wziął pomysł na pomnik smoka wawelskiego, taki piękny. Otóż pierwotnym wynalazcą tego kształtu, pomysłodawcą był właśnie smok Dratewka. Bo okazało się, że smok Dratewka może nie był zdolnym szewcem, czy nie szydełkowanie nie szło mu super fajnie, ale był niesamowitym rzeźbiarzem. Bo to było w latach, dawno, dawno temu, kiedy, no właśnie, bo ludzie chodzili wokół zamku, podziwiali ten jego, to jego dzieło i mówili, kto to stworzył, ten smok jest piękny, co za bryła, co za forma. No i smok to schował się za górką, tam nieopodal Wawelu, usłyszał te komplementy i pomyślał, kurczę, moim prawdziwym powołaniem jest w takim razie zostać rzeźbiarzem. No i wziął, ale co ja mogę rzeźbić tymi swoimi łapami wielkimi? No i to były czasy, kiedy jeszcze nie było gór. W miejscu, gdzie są Tatry, były pagórki. I smok zaczął te pagórki rozdrapywać tymi pazurami. I spod jego potężnych pociągnięć pazurów wyłaniały się granie piękne, wyłaniały się skarpy. I te wszystkie piękne góry, które teraz widzicie, Morskie Oko, całą tą rzeźbę terenu stworzył właśnie smok Dratewka. I e, okazało się, że smok Dratewka odkrył swoje powołanie. I jaki jest morał z tej historii? Morał z tej historii jest taki, że nie zawsze od początku wiemy, czym powinniśmy się w życiu zajmować i jaki jest nasz ukryty talent, ale dlatego, że podążamy za swoimi marzeniami, które na początku mogą wydawać się głupie i śmieszne, możemy w pewnej chwili odkryć swój wielki talent, tak jak smok Dratewka, który okazał się wybitnym rzeźbiarzem. Gdyby nie smok Dratewka, nie byłoby Tatr. Gdyby nie było Tatr, nie byłoby Morskiego Oka. Gdyby nie było Morskiego Oka, nie byłoby Zakopanego. Czyż muszę mówić więcej? To jest bardzo ważna historia i zapamiętajcie sobie, że żeby zawsze podążać za swoimi marzeniami i nigdy się nie zrażać, bo pomimo tego, że nigdy nie wiemy, dokąd one nas doprowadzą, to prawie zawsze i prawie na pewno doprowadzą nas do pięknego miejsca.